I idzie I jak trawek gryzą Kupi ty! No. To 17 do 20 lat grajemy. Jako dziennice! Chłopaki, dziennice! Ale tych swoich młodych posadzali, nie? Dobra, druga, druga kolejka i drugie zwycięstwo. No. Ale to na razie, to We yeah. yeah. it's not my problem mm -hmm. it's not my, my problem That was My problem. It's not my, my problem.